Radio Plus. Sedno sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj Marcin Józefaciuk, poseł Koalicji Obywatelskiej. Dzień dobry, panie pośle, witam.
Witam serdecznie państwa.
Panie pośle, dzisiaj Ursula von der Leyen, szefowa Komisji Europejskiej, ma ogłosić odblokowanie środków z KPO. Tak należy rozumieć słowa premiera, bo wczoraj powiedział, że na poziomie unijnym to się wydarzy. Ursula von der Leyen dzisiaj przylatuje do Polski, więc rozumiem, że to jest po prostu to wydarzenie, tak?
Znaczy tak się wydaje, tak można interpretować słowa pana premiera Donalda Tuska, że dzisiaj będą jakieś ważne rzeczy powiedziane na temat między innymi KPO. No w końcu szefowa przyjeżdża, więc możemy oczekiwać odblokowania.
Panie pośle, a które z kamieni milowych nowa władza zrealizowała, że no wcześniej te środki odblokowane być nie mogły, bo kamienie milowe nie były realizowane, które zostały zrealizowane, że jednak te pieniądze mogą do Polski płynąć?
Znaczy trzeba pamiętać o tym, że to nie jest sprawa ostatnich 2 miesięcy, bo kamienie milowe były realizowane od bardzo dawna, czy ewentualnie po to były dane te kamienie milowe, żeby Polska zaczęła je spełniać. Czyli zarówno przejście w kierunku zielonej energii, jak i naprawę sądownictwa, jeśli chodzi o Izbę Dyscyplinarną.
Ale to się chyba nic nie zmieniło za waszych rządów.
Tutaj,
Dlatego pytam, co się zmieniło, że Unia wtedy nie mogła wypłacać pieniędzy, a teraz może?
znaczy ja bym tutaj nie mówił. Ja bym tutaj nie mówił o tym, czy za naszych rządów, tak? Za naszych rządów zostały przesłane wnioski na pewno, co nie zostało zrobione wcześniej. Pan minister Bodnar przygotowuje i jest już mówił nawet na ten temat, jest 9 ustaw na temat sądownictwa.
No, przedstawił je w Brukseli też.
Dokładnie, więc to jest realizowane i my nie mówimy, że na pewno to dzisiaj padnie, ale mamy nadzieję, że zostaną te środki odblokowane. Tak więc my mieliśmy 2 miesiące. W ciągu 2 miesięcy nie da zrobić się cudów, ale da się naprawić sytuację i da się być coraz bardziej wiarygodnym, gdzie Unia Europejska nam zaufa i będzie widziała, że idziemy w dobrym kierunku. Tak więc oni potrzebują zobaczyć, że idziemy w dobrym kierunku, a my potrzebujemy też pewnego rodzaju motywacji i zaufania. I to chyba będzie to.
To może ten kluczowy kamień milowy był właśnie taki, że musiała się w Polsce władza zmienić. Może to było najważniejsze. Jak była poprzednia władza, Bruksela tych pieniędzy wypłacać nie chciała. Władza się zmieniła. Kamienie milowe żadne od tego czasu zrealizowane nie zostały. Zapowiedzi to są póki co tylko zmian, jeżeli chodzi o wymiar sprawiedliwości. I jednak okazuje się, że to wystarczy, żeby odblokować te środki, panie pośle.
Znaczy trudno jest mi powiedzieć, czy to wystarczy. Na pewno wystarczy, na pewno jedną z ważnych rzeczy jest przesłanie wniosku o wypłatę. I to była jedna z najważniejszych rzeczy, która nie była zrobiona. Może to wystarczyło.
No, politycy PiS wtedy, między innymi minister do spraw europejskich, mówili, że Nie wysyłany jest wniosek, bo wiedzą, że nie zostanie zaakceptowany. Takie dostają sygnały, że czekali na realizację kamieni milowych z Brukseli.
Panie redaktorze, ja tak naprawdę jako dyrektor szkoły czasami wiedziałem, że niektóre wnioski nie przejdą, o niektóre projekty, ale wysyłałem i czasami przechodziły ku mojemu zdziwieniu.
Warto próbować, tak?
To jest naprawdę śmieszne tłumaczenie. Wiedziałem, że się nie uda, więc nie wysyłałem. Nie.
O szczęście niepojęte, więc udało się. Rząd wniosek wysłał, został zaakceptowany. Panie pośle, to o edukacji trochę.
No i już 6 miliardów euro pierwszej transzy będzie, prawda? Mamy nadzieję, że następne pieniądze, bo tutaj chodzi o 60 miliardów euro kwoty, więc to są duże pieniądze, które tak naprawdę na kolejnych 30 lat pozwolą realizować inwestycje, więc nie tylko i wyłącznie dla tego jednego rządu, ale też dla kolejnych rządów.
Jasne, to o edukacji trochę, panie pośle, porozmawiajmy. Można odnieść wrażenie, na razie to są propozycje, jeżeli chodzi o odchudzenie podstawy programowej, listy lektur. Taki komunikat władza nowa, ta władza w edukacji chce wysłać uczniom: czytajcie mniej, skoro lista lektur tak mocno ma być uszczuplona?
Nie, dlaczego czytajcie mniej?
Dlatego, że jak mniej lektur, to mniej trzeba będzie w szkole czytać.
Niekoniecznie. Nie. W żadnym wypadku. Są lektury obowiązkowe i lektury nieobowiązkowe. Jest podstawa programowa. Nauczyciel języka polskiego ma obowiązek realizacji podstawy programowej. W tym wypadku większą autonomię daje się nauczycielom, którzy będą wybierać treści, czy do przeczytania, czy to będą wiersze, czy to będą książki, czy to będą fragmenty pewnych książek.
Jasne. Ale zdanie lektur obowiązkowych będzie mniej jest prawdziwe, prawda?
Trudno jest mi powiedzieć, bo na razie są prekonsultacje treści, które zostały też zaproponowane przez ekspertów, a nie przez ministerstwo.
No w tej propozycji tak już jest.
Ministerstwo podpisało się po tym jak najbardziej, ale są prekonsultacje. Jesteśmy po prekonsultacjach. Na temat historii języka polskiego najwięcej było uwag zgłoszonych. Do środka marca zostanie to przejrzane przez ekspertów i zaproponowany nowy wzór podstawy programowej na następny rok i w kwietniu odbędą się kolejne już konsultacje prawdziwe i w czerwcu zostanie zaprezentowane, podpisane rozporządzenie.
No tak, ale nie wiem, panie pośle, dlaczego przed tym tak pan się broni, przed uznaniem tego, że w tych pierwszych propozycjach lektur obowiązkowych jest po prostu mniej. To jest obiektywny fakt. To nie jest ocena dobra czy zła, tylko tak się dzieje.
Nie bronię się. Nie.
I pytam, czy to nie jest wysłanie uczniom komunikatu, no czytajcie mniej, jeżeli lektur obowiązkowych w klasach 4-6 jest 6 konkretnie pozycji, no to wydaje się, że to jest trochę mało.
Mhm. Znaczy w żadnym wypadku. W żadnym wypadku, to znaczy ja nie bronię się przed powiedzeniem czegokolwiek, bo jestem daleki od tego, ale w żadnym wypadku. Wiemy, jak wygląda w tym momencie czytanie książek przez uczniów. My też, podejrzewam, czasami korzystaliśmy z tak zwanych bryków, bo się nam nie chciało przeczytać, albo po prostu książka.
No to w naszym pokoleniu lata 90. to faktycznie tak, wtedy...
Dokładnie. Dokładnie, teraz też. Teraz bardzo często jest tak, że uczniowie czytają audiobooki, czyli słuchają audiobooki.
Niektórzy słuchają i czytają w tym samym momencie. W każdym razie, jeśli chodzi o realizację podstawy programowej, tutaj nauczyciel będzie miał największe znaczenie i w jaki sposób zachęci uczniów do czytelnictwa. Bo proszę pamiętać o tym, że ciągle jest Narodowy Program Czytelnictwa rozwijany i ciągle rozwijane są biblioteki szkolne, więc nie można powiedzieć, że rząd ogranicza czytelnictwo w Polsce.
No, ale ja nie wiem, czy ja nie stwierdziłem, że ogranicza czytelnictwo, tylko ograniczając liczbę obowiązkowych lektur, czy nie wysyła sygnału takiego właśnie, czytajcie mniej do uczniów.
Wręcz przeciwnie. Nie sądzę. Nie, w żadnym wypadku. W żadnym wypadku jest bardzo wiele też akcji, które zachęcają akcje czytelnicze, więc myślę, że sama propozycja wycięcia niektórych lektur, które mogą być archaicznymi lekturami lub niezrozumiałymi przez niektórych uczniów na danym poziomie edukacyjnym, jak najbardziej nie będzie zniechęcało.
Mhm.
Wręcz myślę, że może zachęcić, bo tak naprawdę to nauczyciele zachęcają i bibliotekarki, i bibliotekarze.
Mhm. A jeżeli chodzi o prace domowe, to pan, panie pośle, ze swoim doświadczeniem kilkunastoletnim w szkole uważa, że to jest jak najbardziej dobry kierunek odejście od prac domowych. Ono trochę zostało złagodzone w porównaniu z pierwszymi deklaracjami pani minister, bo miał być zakaz. Teraz to nie będzie taki twardy zakaz, zakaz oceniania chyba będzie, tak? Tych prac domowych.
Znaczy od samego początku, to znaczy zlikwidujmy jedną rzecz, to, że jest likwidacja prac domowych, bo nie ma likwidacji prac domowych.
Mhm.
W szkołach, w klasach 1-3, w szkołach podstawowych rzeczywiście nie będzie można zadawać zajęć pisemno-praktycznych, ale ciągle nauka wierszyka, nauka piosenki jak najbardziej jest, czy przygotowywanie się do niektórych rzeczy jak najbardziej jest.
Mhm.
Co nie oznacza, że nauczycielom zabiera się jakąkolwiek autonomię. Nauczyciel, jeżeli widzi nauczyciel, że jest problem z uczniem, rozmawia z rodzicem, żeby ten problem zlikwidować. Jeśli chodzi o klasy 4-8, jak najbardziej te prace domowe będą, nie zabiera się żadnej autonomii.
Panie pośle, to jednak jest komunikacyjny chaos w tej sprawie.
Nie oceniamy. Nie w żadnym wypadku. Ciągle mówimy od samego początku, pani minister mówi to samo.
Nie, no absolutnie. Mówię, że będzie zakaz oceniania prac domowych.
Prace domowe będą w klasach 4-8, jak najbardziej, tylko że nie będą oceniane i nie będą zadawane jako obowiązkowe.
To w końcu, panie pośle, ale to nie będzie można ocenić tego, czy uczeń przeczytał lekturę, czy nie?
Ale czytanie lektury nie jest pracą domową. Tak jak powiedziałem,
No jest jakimś zajęciem domowym jednak przeczytanie lektury.
jest pewnym zajęciem, ale obowiązkiem ucznia jest również zagospodarować sobie taki lub taki czas, czy to jest w trakcie zajęć, czy to jest, jeżeli jest w szkole, czy w domu.
Mhm. No to będzie można ocenić przeczytanie w domu lektury, czy nie, panie pośle, w końcu?
A co to znaczy ocenić przeczytanie lektury?
No, sprawdzić, czy uczeń przeczytał lekturę, czy zna lekturę.
W jaki sposób? Czyli sprawdziany ze znajomości lektury jak najbardziej tak, bo to nie jest praca domowa, sprawdzian ze znajomości.
No. Tak. A ocena za nauczenie się w domu wiersza?
Jak najbardziej jest możliwa.
Okej, no czyli będzie można te rzeczy, które miał uczeń zrobić w domu, ocenić, tak? Tylko nie mogą to być rzeczy na pracę na piśmie, tak?
Znaczy to muszą być logiczne prace domowe. To muszą być prace domowe, które zmotywują uczniów.
No to oby wszystkie były logiczne, nie no to...
Tak, jak najbardziej. I polscy nauczyciele tak robią. Ja bardzo od pewnego czasu nie zadawałem.
To na czym polega różnica, panie pośle, w takim razie? Na czym polega różnica?
Mhm. Różnica polega na tym, że uczeń będzie dostawał tak naprawdę w tym momencie bardziej informację zwrotną, czyli ocenę kształtującą tak zwaną.
Mhm.
I nie będzie zadawany na przykład, no to zróbcie z podręcznika całą stronę 38, albo ćwiczenie raz, 2, 3, 4, 5 ze strony 7, tak? I nie będzie tak, że każdy będzie musiał zrobić. Uczeń sam będzie decydował, po części sam będzie decydował, bo rozumiem, że rodzice też będą wspierać i nauczyciel też będzie motywował uczniów. Wiesz co, masz z tym problem, powinieneś zrobić, a ja tobie to sprawdzę i razem porozmawiamy na ten temat, a ty masz to opanowane. Chcesz, możesz zrobić, ale nie musisz.
To teraz sprawdzę, czy pan poseł pracę domową odrobił, bo niedawno podczas jednej z rozmów pewnie pan poseł to pamięta, nie potrafił pan wskazać, kto władzę wykonawczą w Polsce sprawuje.
Więc to jest taka celowana praca domowa. Ojej.
Domyślam się, że tę pracę domową pan poseł odrobił i zajrzał do Konstytucji Rzeczypospolitej.
Tak.
Czyli kto sprawuje tę władzę wykonawczą, panie pośle?
No oczywiście, że prezydent i Sejm.
Panie pośle, no litości Boże, naprawdę raz pan na tym wpadł i nawet nie dowiedział się pan, kto sprawuje władzę wykonawczą?
<laughs> No i widzi pan. No jak najbardziej, panie redaktorze, jak najbardziej tak.
No to kto w końcu?
No prezydent i Sejm i Senat.
Prezydent i? Nie, panie pośle, pan nie ma władzy wykonawczej. Naprawdę.
Jezus, ustawodawczą. O nie, to tutaj wpadłem, to tutaj wpadłem.
Brawo. No potężnie, panie pośle. No i druga wpadka na tym samym.
O, i będzie już będzie śmiech.
No litości.
No, przepraszam bardzo.
Czyli kto w takim razie ma tę władzę wykonawczą? Ojejku, panie pośle, dramat, no naprawdę. Ale no jak można? Pan naprawdę nie zajrzał po tym, jak pół Twittera się z pana śmiało, że pan nie wie, kto sprawuje władzę wykonawczą i pan nie zajrzał do konstytucji?
Nie, zajrzałem i byłem nawet gotów. No i znowu się będzie śmiało. Znowu się będzie śmiało pół. Znaczy, tak.
Teraz to już cały, panie pośle, bo to naprawdę nagana jakaś się należy i jedynka. Rząd, panie pośle, rząd.
Ojej. Rząd.
Rząd, rząd. <laughs> Rząd jest od władzy wykonawczej.
Oczywiście, prezydent i rząd.
Pan ustawodawcza, kontrolna wobec rządu.
Tak, tak.
Panie pośle, no to nie spodziewałem się.
<laughs> Ja też się nie spodziewałem, No.
Myślałem, że tak sobie zapytam i... Nie no, ale to nie jakiś naprawdę szczególny test przygotowałem dla pana posła, tylko akurat ostatnio to się już wydarzyło, więc pomyślałem, że pewnie pan zajrzał i już wie, no ale niestety.
Tak.
Panie pośle, to polecam...
Straszne. To znaczy ja serdecznie, serdecznie przepraszam za to, bo nie wiem, wstyd.
Wstyd, panie pośle.
Teraz jest mi naprawdę serdecznie wstyd, bo to, że prezydent taki, że pomyliłem rząd z Sejmem i Senatem, to jest wstyd, za co serdecznie przepraszam i jedyne, co mogę powiedzieć, możemy się...
Że konstytucję pan poseł przeczyta następny raz.
To swoją drogą, ale że będę prosił o jakiś drugi jeszcze termin.
To zapytam tak, o władzę wykonawczą następnym razem. A tymczasem kończymy radiową część naszej rozmowy. Poseł Marcin Józefaciuk z Koalicji Obywatelskiej jest gościem Sedna Sprawy, bo internetowa dogrywka ciągle przed nami. Słuchaczom Radia Plus życzymy dobrego dnia.
Radio Plus. Sedno sprawy.
Poseł Marcin Józefaciuk cały czas jest z nami. Panie pośle, o rolnikach trochę porozmawiajmy. To nie jest oczywiście pana posła działka, więc nie chodzi o jakieś szczegóły, konkretne rozwiązania, czy mają rację, czy nie, ale tak co do zasady. Widzi pan poseł słuszność tego buntu rolników, tego protestu? Mają rację, wychodząc na ulicę tak bardzo intensywnie, aktywnie, jak od lat nie wychodzili chyba.
Przepraszam, jakby jeszcze raz można, bo ciągle jestem przy tym, przy poprzednim, tak, nie, przy poprzedniej mojej gigantycznej.
Rozmyśla pan, kto... Monteskiusz, trójpodział władzy, to tak tam...
Tak. A jeszcze raz proszę, dobra.
A teraz o rolników pytałem, o rolników. Rolnicy to próbują wpłynąć na władzę wykonawczą przede wszystkim, ale także być może i na ustawodawczą też, bo tu jakieś rozwiązania legislacyjne by się przydały.
Na ustawodawczą, na sądowniczą nawet nie próbują.
No chcą, żeby płody rolne z Ukrainy nie napływały do Polski, żeby tutaj nie psuły rynku i chcą także, żeby Zielony Ład nie obowiązywał, żeby nie musieli chociażby ugorować części swoich pól. No, to jest słuszny protest, panie pośle?
To znaczy, czy to jest słuszny protest? Jak najbardziej jest to, mają podstawy rolnicy do protestowania. Myślę, że jest to słuszny protest po części. Jesteśmy w takim trochę klinczu, ze względu na to, że to jednak rząd PiS, a raczej komisarz Wojciechowski do spraw rolnictwa sam ustawił takie, a nie inne warunki, to znaczy zgodził się na nie w Unii Europejskiej, w Parlamencie Europejskim, więc w tym momencie nie można przerzucać wszystkiego.
W parlamencie to nie komisarz, tylko parlamentarzyści. To tam też godzili się wasi parlamentarzyści Koalicji Obywatelskiej.
Tak.
Komisarz to w komisji, to inny, to władza wykonawcza w Unii Europejskiej,
I nie tylko, w komisji. W komisji, tak.
ale w każdym razie, panie pośle, jeżeli chodzi o premiera, na przykład jego zaangażowanie, bo niektórzy mówią, że mało jest widoczny premier, jeżeli chodzi o ten protest. No nie rozmawiał na przykład z rolnikami, nie pojechał czy na granicę, czy gdziekolwiek indziej. Powinien się bardziej zaangażować Donald Tusk w to, co się dzieje?
Znaczy pan Donald Tusk, pan premier Donald Tusk jak najbardziej angażuje się, też wysyła swoich ministrów i wiceministrów. Od tego tak naprawdę ma i deleguje swoje obowiązki. Czy powinien pojechać?
Ale jak dzieje się coś dużego, panie pośle, to premier jednak jest premierem, no jest szefem tego wszystkiego.
Jak najbardziej. I myślę, że jest w planach wizyta. Już było przecież powiedziane, że pan premier jak najbardziej też interesuje się i jest jak najbardziej zainteresowany tą całą sprawą, jeśli chodzi o protesty rolników. No wiadomo, że rolnicy będą w Warszawie w następnym, tak, bo dzisiaj jest piątek, w następnym tygodniu, a więc myślę, że jest przewidywane spotkanie.
A powinien się spotkać z protestującymi? Wtorek chyba.
Nie jestem pewien, bo nie jestem doradcą pana premiera.
Ja tu pytam pana posła, czy powinien, pana zdaniem.
Czy powinien? Myślę, że tak, że byłoby to dobrym krokiem, skoro Sytuacja narasta i skoro jest coraz bardziej poważna, kolejne związki się dołączają. Kolejne związki się dołączają do tego protestu. Być może minister i wiceminister w tym momencie powinni być wsparci przez swojego szefa,
Mhm. Panie pośle, to o konkrety zapytam, te 100 konkretów na 100 dni.
który ma władzę wykonawczą.
No tutaj to legislacyjna, to wasza rola w dużej mierze. No chociaż to się oczywiście łączy, bo najczęściej ustawy to inicjatywa rządowa, no wtedy one...
Albo poselska, ale też społeczeństwo.
No poselska, tylko wasza władza obiecała, że nowa koalicja obiecała, że to jednak będą częściej rządowe, bo wtedy są obligatoryjne konsultacje przy nich. To dłużej trwa, ale jest bardziej konsultowane. W każdym razie udaje się spełniać tę obietnicę, panie pośle, jeżeli chodzi o te konkrety, o których mówił premier już w ekspoze, że możemy my, społeczeństwo, was z nich rozliczać. Jak na te 60 parę dni blisko jesteście setki?
Znaczy trudno jest powiedzieć, czy jesteśmy blisko setki. Jeżeli tak patrzymy na liczby, no to nie jesteśmy blisko tej setki. W każdym razie już zarówno projekt in vitro, jak i tabletki dzień po zostały zrealizowane.
Mhm.
Kilka jeszcze innych również. W każdym razie, no między innymi, tak, między innymi.
Podwyżki mogę panu podpowiedzieć na przykład. Ale ciągle do setki to panie pośle, jeszcze uchu, daleko.
No do setki uchu i jeszcze uchu do końca. Trwają prace i to bardzo, bardzo ciężkie prace. Niektórych być może się kamieni, może niektórych konkretów nie da się zrealizować w ciągu 100 dni.
To po co mówiliście, że w ciągu 100 dni się udaje zrealizować?
Znaczy, po co mówiliśmy?
Parę tygodni temu.
Proszę również zwrócić uwagę na to, że kto mówił parę dni temu, czy tygodni?
Parę tygodni. No to premier podczas expose to ile tygodni temu?
Kto mówił?
10.
Okej, tylko że to były koalicyjne, prawda? To były koalicje obywatelskiej 100 konkretów. W tym momencie jest
Expose to było premiera rządu. Mówił premier, że możemy rząd rozliczać z tych konkretów.
dobrze i jak najbardziej myślę, że pan premier nie cofnie się i będzie można rozliczać. Przypominam, że jest o wiele szersza koalicja rządząca niż koalicja obywatelska, więc niektóre konkrety trochę dłużej potrwają, jak najbardziej. Ale ważne jest również rozpoczęcie pewnego procesu. Niedługo będą kolejne projekty ustaw wchodziły, które będą prezentowały zdanie każdego z osobnych klubów. I zobaczymy, czy uda się nam jedność.
No chociażby kwestia aborcji, gdzie te różnice są widoczne.
Chociażby.
Panie pośle, o CPK zapytam, bo pan pomiędzy Łodzią i Warszawą teraz żyje, czyli gdzieś w tereny bliskie lotnisku pan często przemierza. Pan jest w tej grupie, która popiera budowę CPK, czy przeciwnie, bo także w Koalicji Obywatelskiej, czy szerzej w nowej koalicji rządzącej, no zdania są podzielone dosyć w tej sprawie. Chociaż mniej jest tych oczywiście, którzy są za CPK, ale są takie głosy i są dość silne.
Znaczy najpierw trzeba zobaczyć, co to CPK miałoby być, znaczy w jaki sposób miałoby to CPK wyglądać, czy rzeczywiście tam jest potrzebny lotniczy hub.
No to jest jakiś pomysł, zarys, tak na takim poziomie ogólnym.
Póki co.
Dokładnie.
No, ani ja nie jestem ekspertem, ani pan poseł, więc tak o ideę samą pytamy.
Czy jest potrzebny bardziej lotniczy hub, czy bardziej cargo i bardziej kolejowy?
Mhm.
Myślę, że jak najbardziej kolejowy jest potrzebny, tym bardziej będąc z Łodzi, jak już pan redaktor powiedział, gdzie częścią jest budowany tunel pod Łodzią, więc jak najbardziej myślę, że w tym kierunku.
Mhm. A lotnisko?
A lotnisko nie jestem do końca przekonany, czy rzeczywiście tak.
A dlaczego nie?
Został uruchomiony Radom, chciałbym przypomnieć, za duże pieniądze. A to może rozwój Radomia, który jest niedaleko, jeśli chodzi o skalę.
Ale to chyba takie, nie wiem, porównujemy trochę nieporównywalne rzeczy, prawda? No Radom a CPK to chyba nie ta skala zupełnie.
Ale tak jak pan redaktor powiedział, obydwoje nie jesteśmy do końca merytoryczni.
Mhm.
Czy powinno powstać nowe lotnisko? Trudno jest mi się wypowiedzieć, bo tak naprawdę będzie potrzeba wysiedlić wiele osób.
Okej. No tam, z tego co wiem, panie pośle, to nic wysiedlone nie zostało, a grunty regularnie są nabywane w tym programie dobrowolnych nabyć.
Jeszcze nie, ale będzie trzeba. Tak.
Wszystkie były sprzedawane.
Dlatego mówię na temat przyszłości.
Mhm. Panie pośle, to tylko ostatnia rzecz już, o którą pana zapytam w rozmowie z Głosem Nauczycielskim. Pod koniec ubiegłego roku jeszcze to była rozmowa chyba i mówił pan, że będzie pracował w szkole, w której pan był dyrektorem jako wolontariusz i chciałem zapytać, czy udało się zmaterializować tę zapowiedź, czy pan poseł pracuje z uczniami jako wolontariusz, czy nie?
Pracuję z uczniami jako wolontariusz. Niestety nie są to regularne zajęcia.
Okej.
Ze względu na to, że Sejm czasami jest przekładany, czy komisje są w innym terminie, ale dokładnie staram się pracować.
Jasne, to akurat oczywiście pełna zgoda. To nie jest najbardziej regularna na świecie praca, ale wolnego czasu sporo jest, jak się jest posłem, też z drugiej strony. Jak są niesejmowe tygodnie, to...
Znaczy nie odczułem tego. Staram się sobie ten czas jednak gospodarować w jakikolwiek sposób.
Mhm.
Będzie więcej czasu na przeczytanie też konstytucji. W każdym razie nie od tego jestem, żeby mieć ten wolny czas w tym momencie, więc no, staram się zarówno uczniom przeznaczyć.
To kiedy była ostatnio taka lekcja, panie pośle?
Kiedy była ostatnio taka lekcja?
Jako wolontariusz, kiedy pan tej lekcji udzielił? Kiedy był pan w swojej szkole i poświęcił godzinę co najmniej na lekcję, skoro jest pan wolontariuszem?
A nie do końca właśnie o to chodzi, że nie, znaczy ostatnio w poniedziałek, tak, w poniedziałek tydzień temu byłem w szkole, ale nie tylko i wyłącznie tutaj polega to na tym, że jestem w szkole, ale również online z uczniami prowadzę zajęcia.
No to bardzo. Panie pośle, bardzo dziękuję za rozmowę. Marcin Józefaciuk, Koalicja Obywatelska, był gościem Sedna Sprawy.
Dziękuję.
Dobrego dnia panu posłowi, dobrego weekendu.
Serdecznie dziękuję również.
Życzę państwu też dobrego dnia, dobrego weekendu. Życzymy. Do zobaczenia.
Radio Plus. Sedno sprawy.